Czy szef cię może zwolnić dyscyplinarnie za przeglądanie Facebooka w pracy? Dyscyplinarka to rozwiązanie stosunku pracy, np. umowy o pracę, w trybie natychmiastowym. Żeby pracodawca mógł pracownikowi wręczyć dyscyplinarkę, to pracownik musi sobie poważnie, mówiąc w cudzysłowie, zasłużyć, czyli rzeczywiście w sposób ciężki naruszyć swoje podstawowe obowiązki pracownicze. Jednakże, czy dyscyplinarka za przeglądanie Facebooka w pracy nie jest nadużyciem ze strony pracodawcy? Czy można pracownika zwolnić dyscyplinarnie za przeglądanie Facebooka w czasie pracy? W czasie pracy pracownik pozostaje do dyspozycji pracodawcy, a więc wykonuje pracę albo oczekuje w gotowości na polecenie od pracodawcy wykonywania pracy. Tyle, że trudno oczekiwać od pracownika zaangażowania i pełnej mobilizacji przez całe 8 czy nawet więcej godzin pracy. Pomijając już przerwy w pracy, które pracownik może wykorzystać w różnych celach, to w praktyce spora grupa pracowników robi sobie kilkuminutowe przerwy od pracy i na przykład właśnie przegląda Facebooka czy przegląda strony internetowe niekoniecznie związane z pracą. Większość pracodawców przymyka na to oko, o ile działalność pracowników nie powoduje szkody. Jeśli pracownik wykorzystuje Facebooka do oczerniania pracodawcy, na przykład poczuł pilną potrzebę pochwalenia się znajomym, jak to został niesprawiedliwie potraktowany przez szefa i mocno podkoloryzował, to musi się liczyć z konsekwencjami. Tu akurat nie ma znaczenia, czy robi to w czasie pracy, czy czasie wolnym. Wracając do przeglądania Facebooka w pracy. Mówimy o Facebooku, ale chodzi generalnie o każdą taką aktywność, kiedy pracownik zamiast pracować, zajmuje się swoimi prywatnymi sprawami. Od razu należy zaznaczyć, że żadne przepisy prawa pracy tego nie regulują. Czy pracownik może z Facebooka w godzinach pracy korzystać, czy nie, ale pracownik musi mieć na względzie normę artykułu 100 paragraf 2 punkt 1 i 2 Kodeksu pracy. Pracownik jest zobowiązany w szczególności przestrzegać czasu pracy ustalonego w zakładzie pracy i przestrzegać regulaminu pracy i ustalonego w zakładzie pracy porządku. A więc sprawa jest prosta. Jeśli pracodawca wprost na przykład w regulaminie pracy czy zarządzeniu porządkowym zakazał korzystania w czasie pracy, poza przerwami, ze stron typu Facebook, to pracownik ma obowiązek zastosować się do zakazu. Oczywiście w praktyce wygląda to tak, że pracodawca nie jest w stanie kontrolować np. telefonów prywatnych pracowników, ale może zakazać wprost używania służbowych komputerów do celów prywatnych, choćby ze względów bezpieczeństwa czy ochrony danych osobowych.
Jeśli pracownik poświęca czas na korzystanie z mediów społecznościowych typu Facebook zamiast efektywnie pracować, w sposób oczywisty narusza powołany wcześniej artykuł 100 Kodeksu pracy. Jeśli zdarza się to sporadycznie, nie powoduje szkody po stronie pracodawcy, a ostatecznie pracownik w czasie swojej dniówki pracowniczej wyrobi się z realizacją swoich obowiązków, to dyscyplinarka za przeglądanie Facebooka w tym wypadku raczej nie wchodzi w grę. Jednakże, gdy zdarza się to często, dodatkowo pracodawca wielokrotnie upominał pracownika, a ten nic sobie z tego nie robi, to już będzie przesłanka do wyciągnięcia poważniejszych konsekwencji, aż do dyscyplinarki włącznie. Przestrzeganie czasu pracy ustalonego w zakładzie pracy nie polega tylko na tym, że pracownik nie spóźnia się do pracy i nie wychodzi wcześniej, ale powstrzymuje się przed czynnościami mającymi negatywny wpływ na wykonywanie obowiązków, w tym na przykład załatwianiem spraw prywatnych w czasie pracy. O zwolnieniu pracownika z pracy za spóźnienia mówiliśmy niedawno. Warto w tym kontekście wspomnieć o wyroku Sądu Najwyższego z 4 kwietnia 2017 roku, sygnatura 2 rzymskie PK 27/16, w którym sąd stwierdził, iż korzystanie z portali internetowych czy też innych środków komunikacji przy wykorzystywaniu sprzętu służbowego, o ile nie odbywa się ono z nadmierną częstotliwością, nie powinno stanowić naruszenia podstawowych obowiązków pracowniczych. Sąd wskazał, że wykonywanie w czasie pracy takich czynności, jak na przykład odczytanie elektronicznych wyników badań czy dziennika szkolnego dziecka, to są dopuszczalne czynności i pracodawca nie może pracownika za nie ukarać. Niemniej, każdorazowa taka sytuacja wymaga osobnej analizy. Jednorazowe sprawdzenie wyników badań online oczywiście nie jest naruszeniem obowiązków pracowniczych, jeśli pracownik na przykład denerwuje się i niecierpliwie na ten wynik czeka, a swoje obowiązki realizuje pomimo tego sumiennie i starannie. Zresztą nie chodzi w tym wszystkim jedynie o przeglądanie Facebooka w czasie pracy, a o wszelkie czynności typu zakupy w sklepach internetowych, korzystanie z komunikatorów, odpisywanie na prywatne maile i tym podobne. Cyberslacking, czyli lenistwo internetowe, jest niestety zjawiskiem powszechnym i nie ma co się dziwić pracodawcom, że próbują to zjawisko ograniczać, a jeśli trzeba, to stanowczo z nim walczyć. Warto podkreślić, iż zdarzały się już wielokrotnie wyroki sądów korzystne dla pracodawców. Jeśli pracodawca zwalniał pracownika za nadmierne załatwianie spraw prywatnych w czasie pracy, czy właśnie przeglądanie mediów społecznościowych, a pracownik odwoływał się od takiego rozwiązania umowy do sądu pracy, sądy nierzadko stawały po stronie pracodawców.
Przykładem takiego wyroku jest wyrok Sądu Rejonowego dla Wrocławia Śródmieście sygnatura 10 P 978/12. W całej sprawie chodziło o to, że pracownica została zwolniona dyscyplinarnie, gdyż wykorzystywała służbowy sprzęt do celów prywatnych, w tym przeglądanie portali typu Allegro, Facebook, portali plotkarskich czy rozrywkowych. Doszło do tego, że większość dnia pracy spędzała ona na sprawach prywatnych niż na wykonywaniu swoich obowiązków. Po dyscyplinarnym zwolnieniu odwołała się do sądu, a sąd przyznał rację pracodawcy. Uznał, że zwolnienie dyscyplinarne było uzasadnione. Jeśli pracownik korzysta z Facebooka w czasie przerwy, nic mu nie grozi. Ale jeśli zamiast wykonywać swoje obowiązki przesiaduje na portalach społecznościowych, czy zajmuje się innymi prywatnymi sprawami, do tego jeszcze korzystając ze służbowego sprzętu, to pracodawca ma prawo nawet zwolnić go dyscyplinarnie. Nadużycia pracownika w tym zakresie mogą być podstawą do ukarania go przez pracodawcę karą porządkową, wypowiedzenia umowy o pracę czy rozwiązania jej bez wypowiedzenia. Pracownicy muszą mieć tego świadomość. A czy pracodawca może podglądać pocztę pracownika? Teraz jeszcze jedna ważna sprawa. Artykuł 22 ze znaczkiem 3 paragraf 1 Kodeksu pracy pozwala pracodawcy na kontrolę służbowej poczty e-mail, jeśli jest to niezbędne do zapewnienia organizacji pracy umożliwiającej pełne wykorzystanie czasu pracy oraz właściwego użytkowania udostępnionych pracownikowi narzędzi pracy. Powołany przepis mówi wyłącznie o monitoringu poczty elektronicznej. Nie mówi natomiast, a tym bardziej nie daje pracodawcy prawa do kontroli prywatnych urządzeń pracownika czy prywatnej poczty e-mail. Nie daje to jednak pracownikom pełnej swobody. Pracownik musi pamiętać, że w czasie pracy zajmuje się pracą, a nie sprawami prywatnymi. Na zakończenie dodać jeszcze należy, że jeśli pracownik wyrządzi pracodawcy szkodę poprzez np. niewłaściwe korzystanie ze sprzętu służbowego do celów prywatnych, to nie tylko może zostać dyscyplinarnie zwolniony z pracy, ale pracodawca może mieć roszczenie o naprawienie wyrządzonej szkody. Pracownik może też w ten sposób naruszyć przepisy o nieuczciwej konkurencji. Masz wątpliwości? Spytaj po prostu pracodawcy, czy nie ma nic przeciwko, abyś od czasu do czasu, bez uszczerbku dla obowiązków pracowniczych, mogła czy mógł oderwać się od komputera służbowego i sprawdzić na przykład prywatną pocztę na prywatnym telefonie. Jeśli Twoja praca nie wymaga permanentnej koncentracji na obowiązkach, na przykład nie stoisz przy taśmie produkcyjnej, pracodawca pewnie nie będzie mieć nic przeciwko.
Pamiętaj jednak, że za przeglądanie Facebooka w godzinach pracy pracodawca może zwolnić pracownika nawet dyscyplinarnie. Oczywiście są to przypadki szczególne. Każda sytuacja wymaga indywidualnego zbadania, ale taka możliwość istnieje. Z drugiej strony, jeśli masz przerwę w pracy, to pracodawca nie może ingerować specjalnie w to, co robisz. Możesz ją wykorzystać na szybki przegląd Facebooka czy prywatnej poczty, ale pamiętaj, że tuż po przerwie masz znów być w gotowości do pracy.